No taki początek dnia to ja lubię. 15 sztuk. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i tam 15. Nieraz z tą trzodą jest tak jak z uprawą na polu. Wystarczy nie przeszkadzać. W nocy tylko pościeliłem i się bardzo ładnie wyprosiła. I teraz trzeba się modlić o to, żeby za chwilę kolejne się oprosiły. No bo trzeba będzie gdzieś przełożyć te prosięta. No 15 ona nie odchowa. Ale bardzo ładnie, podoba mi się takie coś. Ładne, równe, zobaczcie. Elegancko.
Uciekł.
Karuś! Mały Karuś będzie z nami jeździł, Szymek?
Tak.
Tylko musi się nauczyć, nie? Pokaż główkę. Będzie jeździł jak stary Karuś? Na razie sobie chodzi i ogląda ciągnik, prawda?
Tak.
Pokaż łepek. Oki malutki. A już chodzi za nami, bawi się, prawda?
No.
Fajny jest. Powiedz, cieszysz się, że mamy nowego Karusia, czy nie?
Tak.
A Wojtuś się cieszy?
Tak.
No to super. Ojczulek kombajn umył. O, nie do końca. Jeszcze będzie poprawiał. Mówi, że takim brudnym nie będzie jeździł, mówi, bo to wstyd. Tak więc kombajn poszedł do mycia. Zakładamy osłony. Nie wiem, czy ja dzisiaj mu pomogę. Mam jeszcze trochę innych prac. Tak jak mówiłem, zakładamy osłony. Teraz go jeszcze najpierw puści po umyciu, włączy, żeby wszystko gdzieś tam wodę wytrzepało. Posmarujemy go, zakładamy osłony i czekamy na wjazd. Tu pasza się miesza. Zaraz biorę, bo mi się skończyła dla warchlaków. Workuję i idę im dać paszę. 15 na godzinę idzie jak dzik w żołędzie, czy tam kuna w maliny. Elegancko. No i jęczmień się troszeczkę zagęścił. Troszkę stodoła podratowana, dodatkowo daliśmy tutaj taki parapet, a jeszcze trzeba go powyrównywać, tak jak widać beton, na którym jest on osadzony, nie jest idealnej szerokości, więc no stąd są te różnice w długości blachy, tak jak tutaj te wszystkie zakładki, no trzeba będzie wziąć Boscha i zrobić na jedną wysokość. Chodzi o to, żeby tutaj woda nam, jak będzie ściekała sobie tu po tych deskach, żeby nie wpadała za beton, więc jest taki, no, parapet zrobiony, tak? Kurde, nie tania ta blacha. Arkusz 2 metry na metr, 2 metry na metr, 50 zł brutto. Kurde, dużo. Uważam, że dużo. No ale jest zrobione, od środka stodoła jest zrobiona, tu jest zrobione, więc no tak, żeby tu już miał ręce i nogi. 6:20. U świń już częściowo byłem, teraz chcę dalej najpierw sobie rozsiać, tak żeby później sprzęt umyć.
Jest jeszcze trochę tego nawozu. To już zostaje ten magnezowy, wapno-magnezowe. Jeszcze muszę u brata, tam gdzie będzie rzepak. Tak samo tutaj część zostanie, a i tego magnezowego jeszcze dam, magnezowego i siarkowego, ten nawóz siarczan wapnia dam jeszcze pod groch. Na 10 hektarów będzie, no trochę więcej, na przyszły rok już. Ale to już na spokojnie w przyszłym, po żniwach. Teraz chciałbym sobie to rozsiać. Mam przyrząd, nie zawaham się go użyć. Już by się chciało powiedzieć, że kombajn przygotowany na żniwa. Ojciec go umył. Jest posmarowany. Filtry powymieniane, oleje powymieniane, które trzeba było, osłony pozakładane. Ale co się okazuje? Okazuje się, że blacha przy żmijce od wysypu jest już wytarta. Zrobiła się dziura i trzeba jeszcze jutro ją spawać. No, żeby dziury nie było. Wtedy już będziemy gotowi do zbiorów. Może w sobotę, czyli 25 zaczniemy. Cokolwiek. Zobaczymy. A na szczęście nie ma żadnych problemów z wysypaniem tego granulatu. Granula gruba. Dobrze to lata, przynajmniej ten magnezowy, zobaczymy jak ten siarczan wapnia. Ale myślę, że też będzie dobrze. Wspominałem już, prawda, że najlepsze oproszenia są wtedy, kiedy się nie przeszkadza, nie? Puławiaczek od Wojtka. A tu 15 małych puławiaczków. A niestety są dwa takie bardzo małe. Tutaj jest jeden. O. Będzie pewnie ciężko je utrzymać. Od tej lochy wcześniej... A, zresztą zaraz wam pokażę. No, tak to jest, jak się nie przeszkadza. Zobaczcie, jak tutaj od rzepaku dziczyzna się szlaja. Jak kurde poniszczyła. O, wszędzie zresztą są na grochu ścieżki pochodzone. Widać ślady, ale tutaj o. Buszują sobie z tego rzepaku, przychodzą na michę. Cześć chłopaki, powiedzcie.
Cześć!
Co, już jesteście ubrani?
Tak. Ja tak szybko się ubrałem.
Śniadanko macie w rękach?
Tak? Tak.
I co będziemy robić? Rozsiewać?
Tak. Mało.
Nawóz, wapno nawozowe, brawo.
Mało.
To co, zasuwamy?
Tak.
Okej, to pełnym ogniem. Jest i majster do spawania dziury, o której wczoraj wspominałem. To jest specjalista od dziur.
Nie.
Wszelkiego typu. Żadna dziura mu się nie oprze.
Tak, to jest pod tytułem zrób coś z niczego.
A, jak to mówią. Albo nie będę mówił jak. Z racji braku miejsca w magazynach w stodole we wiacie postanowiłem przewieźć pozostałą ilość, dokładniej składniowo będzie brzmiało, tego wapna nawozowego czy nawozu wapniowego, jak zwał, tak zwał, do garażu, gdzie kombajn stał. Kombajn w żniwa stawiamy pod dach koło silosów, więc tutaj te wapno przewiozłem, bo tak nie wiem, jak to się powinno składować, a nie chciałbym, żeby no gdzieś tam się skawaliło, prawda? Więc wyostrz się. O, nie chciałbym, żeby się skawaliło, więc postanowiłem tutaj to powstawiać. A tu zobaczcie, kolejna niepilnowana. Ja co prawda jej przełożyłem dwie sztuki, bo myślałem, że ona już więcej się nie będzie prosić, a tu się okazuje, że ma nawet nie wiem ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, też 15? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja cię kręcę. Tylko w tej, co miała wcześniej 15, dwa zabrałem, więc czyli mamy 3 maciory i 30, 42 prosięta. Ja pierdzielę, na razie rekord. No ale urodzonych a odsadzonych to są dwie różne sprawy, prawda? Przyczepy mam trochę wysokie i taki mam patent, żeby podjechać pod rurę do wyładunku. Ja to ogólnie nie wysypuję z tej rury. Widać, że dziurę ma, kurde, gdzieś tam się znowu zrobiła. Nie wysypuję z tej, tylko z tej. No i co? Plany planami, żniwa żniwami. A jak się chce, to się chce. Powtórki też się przytrafiają. Nie ma cudów. Życie. A 21:30. Delikatnie zaczęło rosić. Ten szum, który słyszycie w tle, to podajnik przysypuje jęczmień. Zostało mi jęczmienia z zeszłego roku, znaczy no, dobrze mówię, z zeszłego roku, z poprzednich żniw jakieś 30-40 ton. Ciężko tak określić, bo to w silosie lejowym, ale tak to jest tam, no uśredniając jakieś 35 ton. Miałem sprzedać, ale cena przed żniwami siadła, zazwyczaj przed żniwami cena była ok. Zresztą jeden odbiorca nie dojechał, umówiliśmy się na jakąś tam kasę, nie dojechał, potem się tłumaczył, że to mu jest za drogo. No więc jęczmień zostaje i tyle. Nie będę za pół darmo przecież sprzedawał. Kombajn przygotowany, jeżeli się uda, to jutro pojedziemy spróbować. Tak, po prostu, żeby zobaczyć kombajn, jak chodzi, wiecie, hektarek mamy ten taki, powiedzmy, dziewiczy, gdzie nigdy nie było rzepaku. Tam nie dawałem NPK, przed siewem nie dawałem żadnego kizerytu, tylko sam azot. Tylko sam azot dałem.
Taka normalna ochrona grzybowa, więc być może on będzie wcześniej do koszenia, może nie. Spróbujemy, zobaczymy, poprzeczniakiem tu zjedziemy. To jest właśnie taki bardziej test, żeby, wiecie, powinno się zaczynać według niektórych w niedzielę. Gdzie w niedzielę, chłopie, to by mnie ukamieniowali, gdzie? W sobotę albo w środę się powinno zaczynać. No i tak jutro sobota, nie wiem, 25 czy tam 4. Chcielibyśmy sobie jutro spróbować. Dlatego robię miejsce w silosie lejowym. No to tak tyle. MCK z fliglem, MCK zatankowany do pełna, waga 9160 kg.
Zostaje.
Pierwsze tegoroczne sypanie w biegu. Mamy już 6 ton ponad nakoszone, 6300 dokładnie. Kurde, jak on szybko jedzie. Wcześniej jeździł kosi wyżej zdecydowanie niż na początku. I ojczulek jeździł jakieś tam 5 na godzinę. Nagrywam telefonem, zobaczymy, co z tego będzie. Oj, do przodu jeszcze. O. Leci. 4 na godzinę. A lepiej header pokażę. Jak rypie. I prawie 5 na godzinę jedzie, nie? 4,95. Header wyżej i ogień. Ciąga. Dziadek sobie poziomowanie headeru włączył, przekrzywił, po ścieżce jedzie. Ale z tyłu nam się gdzieś na sieczkarni zawinęły jakieś badyle z tyłu, na tym pióropuszu, co rozrzuca, nie wiem jak to się nazywa. I co chwilę takie kubki spadają, trzeba to będzie wyczyścić. Prawda, chłopcy?
Tak. Tak.
A wy czemu jeszcze nie śpicie?
Bo Bo my nie wiemy,
No, co wy? Bo nie wiecie?
bo byliśmy kotki ganiać i ja tego już Alice.
A, kotki ganiałeś. A ty?
Ja też ja wziąłem na ręce jednego kotka i uciekł.
Aha. I uciekł.
A samochodem
I za samochodem. A my jedziemy prawie 4. Brudny ten Adir.
na Audi.
O, 4,8, 4,6. No dziadek jedzie pewnie gdzieś 4,5. I tak, o.
Spada kubka.
Spada kubka. No o, widać, że jest na końcu zawieszona tutaj. Nie wiem czemu. Tak co chwilę kubki robi, dokładnie, takie bobki. Co chwilę robi bobki. Przyspieszymy może trochę, bo dziadek będzie słup obrabiał, obkaszał dookoła. O.
I nam będzie sypał dziadek?
Tak, ale to za chwilę będzie nam sypał. Odjedziemy dalej. O. Gdzie? Zobacz, jak ma dziadek stół przekrzywiony, header. Z tamtej stronie niżej, a z tej wyżej jest.
I to jeszcze kosi.
No, dobra, tu poczekamy sobie.